Lea dowiedziała się, gdzie znajduje się kolejny etap podróży. Siły Azmodana uderzą z głębin krateru Arreat. To znaczy, że główne uderzenie spadnie na żołnierzy z twierdzy bastionu. Muszę dopilnować, by zwyciężyli. Twierdza jest bezpieczna. Walka przeniesie się na przedpole, gdzie machiny wojenne Azmodana plują deszczem śmierci w naszych żołnierzy. Azmodan jest blisko. Wyczuwam jego desperację. Niech wystawia swoje plugawe machiny. I tak nie uchronią go przede mną.